Cześć! Large jest bardzo zadowolony z tego, że ma teraz dziecko, bo można było wreszcie kupić mu upragnioną zabawkę, znaczy teoretycznie dziecku. Tak jakby dorosły facet sobie nie mógł po prostu kupić zabawki. Ja na przykład bardzo lubię pluszaki i mam ich kilka w domu. Ale wiecie, to są Simsy. Szczególnie zabawkami dla małych dzieci dorośli nie mogą się bawić, chyba że razem z dzieckiem. Co w sumie jest też spoko opcją. Dlaczego ty masz teksturę spodni w środku rękawa? Okej. Juniper dopiero co się urodziła, ma urządzony pokoik i no to w takim razie, zaraz, o której ona się... Nie no, rano się urodziła, nie? Więc jutro rano jej zrobimy urodziny, zobaczymy, jak tam gęba wyszła. Także dogrywamy tutaj 2 dni, potem idziemy do Otomasów i to będzie koniec tury. Dopiero co odpaliłam rodzinę, już Huxley. Gdzie ty? Gdzie ty idziesz? No idzie. Gazetkę wziąć. <laughs> W ogóle nakładają mu się te dźwięki na siebie. Nie wiem, jak on to zrobił, że dwie ścieżki dźwiękowe wydobył z siebie. No rzeczywiście, nie dogonimy cię z tą gazetą. Już musisz ją zabrać. Zjemy może coś, bo jest 11, nikt jeszcze nic nie jadł chyba? Patryk, jak ty masz tak mało towarzystwa, a ty chcesz przyjaciół zdobywać dużo, ty w ogóle nie masz przyjaciół. A, no możesz się z klonem Willow zaprzyjaźnić zawsze. Ewentualnie do Cameron zadzwonić też. No i z Fioną możesz się też zaprzyjaźnić. Może po prostu z Fioną pogadaj, bo czekamy, aż się dziecko zesra. Dziecko widzę, że jest głodne, ale no już poczekajmy, aż się zesra, zresztą śpi i tak. Już płakać zaczęła, już ją miałam karmić, no i się zesrała też, ale jest aż pomarańczowa. No ja zazwyczaj karmię to dziecko chyba, albo chociaż przytulam, jak się urodzi zaraz, ale akurat to tutaj to tam zaraz te zwierzaki generowałam i tam kończyłam w zasadzie odcinek, więc odpuściłam tę jedną interakcję. Także teraz przytulasa zrobimy. Już jest dobrze. Large, czy im te zakupy się generują w momencie pójścia do pracy czy coś? Bo już ktoś dzisiaj przyniósł i zdecydowanie jeszcze on to na blacie położył, tak jakby nie można tego było do lodówki odłożyć, w sensie, że lodówka jest pełna. No, Fiona... A poczekaj, a weź sprawdź. Fiona zrobiła sobie tam gotowe danie, bo jako jedyna była głodna. No jest Max. Już myślałam, że może w takiej sytuacji będzie, nie wiem, więcej niż Max czy coś. Ale prawdopodobnie zmarnowaliśmy pieniądze, bo nie trzeba było kupować. Chyba że on kupił tak... Nie zauważyłam, ile pieniędzy było odjętych, ale może on kupił tylko to jedno gotowe danie, tylko tam było w tym koszyku, nie? Napisałam mu SMS-a. Kochanie, zjadłam gotowe danie, kup, żeby było w razie czego. Akurat ta rodzina jest jedną z ostatnich, w których mogę się jakkolwiek martwić pieniędzmi. Oni mogliby sobie na luzie drugi dom kupić i to duży. Zesrańsko. Może Large tym razem. A czemu podajesz dziadkowi dzieciaka? A co ty? A, bo na śnieg chcesz patrzeć, dobrze. No, a to najlepiej na ziemi w ogóle.
Mam nadzieję, że macie ogrzewanie podłogowe. No dobra, tort na śniadanie jemy. A może niebieski dla kontrastu. Ale jak ma kolory praktycznie Fiony, no może mieć niby po Larczu też oczy, ale to tak trochę, no już daje mi trochę przeczucie, że może twarz będzie po Fionie cała. Nie, zmieszała się, fajnie. Tak powiedziałam na wszelki wypadek, no na pewno twarz będzie cała po Fionie. Żeby gra zrobiła takie wcale nie! No, nosek ma Fiony, a te usta nie, usta są Larcza, no i oczy ewidentnie Larcza, to tutaj nie ma wątpliwości, tego nie da się przeoczyć, hehe. Brwi trochę wyglądają jak z siódmej twarzy, ale czy Larch ma brwi z siódmej twarzy? Możliwe. Fiona chyba ma niżej brwi, nie? Więc chyba tylko nos dostała po Fionie, a reszta to Larch. No śmieszna będzie. Bardzo się cieszę, że te oczy przeszły, bo one są superowe, te rzęsy i w ogóle. No i jeśli ma włosy czarne po mamusi, no to chyba idziemy znowu w takie kręcone mocno. Tylko jak ja im robię taką teksturę, to muszą mieć w kółko te same fryzury. A już nawet w bazie danych włosów tych konwersji z czwórki przeglądałam tam ciężko właśnie zasadniczo pod afroteksturę i chyba wszystkie już pobrałam takie, co mi się podobały. Dzieciaku, przecież ciebie ledwo widać spod tego śniegu, gdzie ty idziesz? Aha, poszła robocikiem zepsutym się bawić i płakać, Boże! Jaka słodziutka. Willow, oni tu próbują mieć chwilę dla siebie. Idź pograć. Aha, Patryk to w ogóle na golasa w wannie siedzi, wiesz co, może się zajmiesz dzieckiem. Ja też sobie chyba zaraz zrobię tosta. Patryk w swoim żywiole i w kurtce zimowej z jakiegoś powodu. Wszyscy jedzą jego tosty razem z nim. Ujojku. Tatuś się upiera, żeby iść do pracy, bo jeździ samochodem, więc mu ta interakcja się pojawia co jakiś czas. To jest zresztą bardzo użyteczne. O, właśnie. Bo jednak oni co i raz zapominają pójść, nie? I potem trzeba ich tam wysyłać na piechotę czy coś. Tutaj ja mu akurat skreśliłam, bo chciałam, żeby z dzieckiem trochę jeszcze tam porobił interakcji. Ale fura! No to tutaj tura w zasadzie skończona, więc w następnej turze po prostu dokończymy etap małego dziecka. Na razie nie będę nawet jej niczego uczyć, bo już nie ma na to energii i w ogóle, więc to w następnej turze wszystko będziemy ogarniać. A no tak, jeszcze tutaj jest przecież telewizor. <laughs> Widzę, że u Otomasów świetnie się zaczyna. A, tutaj jest Szarla, bo przecież tutaj i kota oddaliśmy, no nie? Który się zaciął, także... Dobrze, że tej Heidi się udało na szczyt kariery wejść, bo to ona była właśnie uciekinierką. Nie było jej dobre kilka dni. To zjedz z nami śniadanko. Rex na sam koniec tury stanie się nastolatkiem, więc w następnej turze będziemy już nim jako nastolatkiem grać. Będzie akurat takie przejście od tury do tury. Lucy dopiero zaczęła być nastolatką, no i tutaj zastanawiam się, czy jej nie zrobić może nawet chwilowo po prostu takiej nastoletniej relacji z Jetem, żeby Jet miał jakieś doświadczenia, żeby Lucy miała co robić. Oni mają jakąś tam chemię, więc myślę, że można uznać, że nastoletnie hormony jeszcze podbiły tę chemię, no nie? I coś tam zrobić między nimi, jakaś historia przynajmniej będzie. Napisy końcowe, takie zabawowe, że już 30% zabawy sobie zrobiła na samych napisach. A, no tym też sobie zabawę zrobisz. Korzystaj póki możesz, bo zaraz zabijam ci matkę. <laughs> Tak, stwierdziłam, że to w tej rodzinie dodam Jill Smith i no bo to już jest czas na nią i po prostu ją sobie tutaj uśmiercę, żeby ona nie była wiecznie żywa w drzewie. No, postarzyłam ją już jakiś czas temu. No i no Bazyl już nie żyje, ale on, mimo że był stary, no to umarł przedwcześnie, no nie? Ale myślę, że to już jest taki akurat czas teraz. Gdyby była w tej rodzinie wcześniej, no to pewnie jakoś teraz by odeszła, albo nawet i wcześniej niż teraz. Czy my znamy tego psa? Bo chcę się skupić na znajdach, z którymi ona ma już relacje. No 22 punkty to jest całkiem nieźle. Czy on umie jakieś komendy wykonywać? Bo z jakiegoś powodu robienie komend bardzo podbija relacje i dzięki wykonywaniu komend, a znajdy często znają komendy, jakieś, przynajmniej jedną, może sprawić, że przy jednej wizycie tego zwierzaka na parceli już będzie można go adoptować, że już się ta relacja podbije do tych 60 punktów.
Jiffy. Sister Whoop. Sister Whoop. Oh, shoo Baba Sim.
O, po prostu taka dopaminka <laughs> wchodzi temu psu <laughs> przy wykonywaniu tych komend, że bardzo lubi naszego sima potem.
Umbla. Kijo. Oh, Jabalara machine.
Znaczy, no to też buduje więź w sumie, nie? To ma jakiś sens. Jeszcze musimy wychować tego psa, którego już mamy, wilka, który, kurde, włazi ludziom do domu nadal, mimo że tutaj mieszka. Typowy NPC z dodatków w Sims 2. O, już jest adoptuj! To ile punktów musi być? Bo jest 58. Wreszcie coś się ruszyło z tymi znajdami, kurde. Yes. On w polskiej wersji się nazywa Remus, nie? Dobrze to chyba pamiętam. A, i już, już dołki kopię, już. <laughs> W ogóle ten ogród. Czy możemy coś zrobić z tym ogrodem? Wiecie, że jest gra o kopaniu dołów? Na Instant Gaming za 16 zł. Ale jak to wygląda? O co tu chodzi? O kurde! I do Chin! To może być całkiem satysfakcjonujące w sumie. To jest dla tych hobbystów dołków, co chcą właśnie szukać jakichś rzeczy, wykopywać i dokopywać się do czegoś, <laughs> podkopy robić. Słuchajcie, wyszedł Krok zremasterowany. Niestety na Instant Gaming jeszcze go nie ma, ale ja już grałam i jest dobrze, jest kurczę naprawdę dobrze. A z gier, które można kupić na Instant Gaming, no to oczywiście Sims 3. Dodatki po kilkanaście złotych, akcesoria po kilka złotych. Można się zainteresować. Niedługo skończą się osoby, które kupują Sims 3 na Instant Gaming, bo kupujecie tego tak dużo, że naprawdę w pewnym momencie już po prostu zabraknie ludzi. <laughs> Zabraknie ludzi, którzy nie mają. W ostatnim rozdaniu, z tego co widzę, ktoś sobie wziął Baldur's Gate 3.
Bardzo dobry wybór, drogi. Gratuluję wygranej, ale zaczęło się już nowe rozdanie. I kolejna osoba w tym rozdaniu może coś wygrać. Zapraszam. I wracamy do gry. Mamy dużo obróżek chyba dla zwierzaków, nie? Bo ja kupiłam na zapas ileś tego. No i ten duży pies ma... Jak on w ogóle? Cymorial. Ma w ogóle w ryby, bo ja ciągle zapominam, że ta jasno-niebieska jest w ryby. A ja mogłam jeszcze w sumie odblokować parę, bo ja też prywatnie mi się udało to pragnienie ze zwierzakami pracującymi zrobić ostatnio po raz pierwszy w Miłowie. Pisces tego dokonał wreszcie, kurde, ten dziedzictwo swojego ojca kontynuował i zrobił to, ale dopiero jak rzeczywiście koty były, znaczy no dałoby się to zrobić psami, nie? Ale jest to dużo trudniejsze. No i dopiero jak koty weszły, to faktycznie się udało to zrobić. Więc za jakiś czas, jak u Charlie jeszcze te zwierzaki tam więcej zrobią. O, taką ci damy w kropeczki. To będzie tak troszkę się wtapiać w twoją sierść, ale takie kropeczki będą, będzie śmiesznie. To można znowu pójść tam do sklepu albo nawet na parceli domowej kupić więcej tych obróżek. Ślicznie. A, no i więcej misek by się przydało w sumie. To damy jedną samonapełniającą się, w sensie no ona jest samonapełniająca się na zasadzie, że no, na dłużej wystarcza po prostu, bo jest ten pojemnik jeszcze, a tyle samo się wydaje. Ale oprócz niej możemy dać jeszcze też taką zwykłą. Czy jest jakiś podobny kolor może? Granatowej akurat chyba nie ma. Może być ta. Ta jest wystarczająco podobna. Może z tyłu domu jakąś budę im postawimy? No tutaj jest pełno tych chwastów, ale można by było tutaj koło schodów na przykład postawić. Weź to powyrywaj. Niestety mają tak słaby wystrój tutaj, że jeden tylko wyrywają, nie chcą więcej. Przynajmniej Melodia tak ma. Ma po prostu ogólnie za zły humor, nie? No bo jak nie ma nic zielonego, to wtedy oni nie chcą wykonywać jakichś takich bardziej pracujących interakcji. Myślę, że taką klasyczną budę się tutaj da. Jakiego koloru jest ten dom? Biały. Akurat białej nie ma, jest jasno-niebieska. Albo można zrobić też brązową taką. W sumie ta brązowa będzie spoko. Jak to wygląda w dzień? A, jest okej, pasuje do tego paska tutaj. Pewnie zapomnę na zawsze, że ta buda tam stoi, ale jak coś, to tutaj, o, proszę bardzo, można się nażreć, można sobie wyjść i do budy, do spanka. A w ogóle jakieś... A, jest łóżeczko tutaj. No dobra, no to jedna buda, jedno łóżko, dwie miski, to myślę, że okej. Jeszcze na ganku, jak będzie trzeci pies może jakiś później, to na ganku się jeszcze jakieś poduchy też położy, żeby były różne opcje. W gabinecie w sumie dużo tutaj miejsca jeszcze jest, tutaj też można jakieś leżanki zrobić. A, bo tutaj to leży gryzak w ogóle na tym ganku. To jeszcze jeden dobrze by było mieć. No to może w ogrodzie. A, ciężko pracują ogrodnicy. Tą Jill to już się jutro chyba zajmę. Czy te zwierzaki się ganiają? Ale one się ganiają tak... Nie po przyjacielsku niestety.
Czy te psy już się nienawidzą? Jeszcze nie, ale są na pewnej drodze do tego. Aha, bo one są oba agresywne. No to ja im nie wróżę super relacji. O nie, już się biją! Szarla! Psy się biją, Szarla śmierdzi. Aha, a teraz się bawią. No, love-hate im się szykuje. A tutaj jest w ogóle drugi wilk, oczywiście identyczny. Cymek! Zostaw dzieciaka, Boże drogi, on się boi ciebie. Jeszcze śmierdzisz. <laughs> Reksio. Polubił się z pieskiem. Ma pragnienia związane z pieskiem. Ale piesek śmierdzi niestety. I jeden i drugi piesek. Niestety chyba ta wanna się nie nadaje do tego, więc trzeba będzie wam kupić specjalną. Hej, Jet. Bailey, spadaj stąd. Ten kolegę odwiedza, kurde, już drugi raz dzisiaj chyba tutaj przyszedł. Tobą się nie zajmujemy, bo z tobą Melodia nie ma relacji. Zresztą ja nie chcę drugiego niesfornego wilka już. No tak, w nocy naszczają na podłogę i jeszcze to rozchlapują i wielka kałuża się robi na dzień dobry. Bailey, co ja ci mówiłam o spadaniu stąd? O matko. Czy to ci się zaliczyło jako be chased by a wolf? I jeszcze, o nie, obrzydliwy pies. Ale nie, że on nie śmierdzi. Już przecież to oba psy zostały umyte. Dlaczego im się uroiło, że ten pies śmierdzi nadal? Nie rozumiem. Boże! To chyba jednak nie był najlepszy pomysł, żeby tego wilka adoptować. Nie, nie liczy mu się to jako bycie ściganym przez wilka. To musi być faktycznie wilk. Znaczy, no on pewnie też stracił jakby oznaczenie wilka, no nie? Jak został grywalny. O Jezu, znowu się biją w łazience! Nachlapały najpierw. O Jezu, jakiś syf tutaj jest. No nie! Czy ten mały pies to w ogóle przetrwa ten duet? Dobra, weź go, nakrzycz na niego, że jest niedobry, niemiły. Może się kiedyś nauczy. To by w rzeczywistości chyba pogorszyło sytuację tylko, no ale w grze działa. O, Moonshine przyszedł, z którym ona to prawie najlepszego przyjaciela ma nawet. A może z tymi punktami to jest tak, że to zwierzak musi mieć 60 punktów, albo zwierzak musi mieć 50 punktów i może tak wychodzi, że Sim zawsze ma po prostu więcej punktów niż zwierzak ma w tamtą stronę. Tutaj widzę, że Moonshine raczej ma mniej niż ona, a też zwierzaka nie da się sselektablować tak po prostu. Może na kodzie się da. Na kodzie się da. On ma z Melodią 54 i on w ogóle nie ma oznaczenia przyjaźni z nią? A to ciekawe, że to akurat nie musi być wzajemne. Zwierzaki są dziwne. A, już go może adoptować. 57 jest u niej. U niego jest 60, okej, czyli to musi być po prostu po stronie zwierzaka 60, nie wiem, musiałabym to po prostu sprawdzić gdzieś. W sensie gdzieś w plikach gry sobie to ogarnąć, nie? No ale w każdym razie nie jest tak, że tylko się zaprzyjaźnią i już ta interakcja jest, tylko muszą być konkretne punkty. No dobrze, no to złapaliśmy Moonshine'a też.
I na razie wystarczy, na razie basta, bo chaos się robi z tymi zwierzakami straszny. Jaki zwierzyniec, nie mogę. Wszystkie trzy w jednym pokoju. Czy mamy obrożę dla kota? Mamy. O, może taką zebrę, idealna dla Moonshine'a, bo on jest czarno-biały. Moonshine to jest w ogóle kopia Sweetsa u Charlie, bo to jest po prostu ta sama rasa kota w grze. O, czyżby wielki pies miał się z kotem dogadać bez kitu? No dobra, ze Scoutem też ma już taką okej relację teraz. Po prostu mieli trudny start. A, kurde, o tej Jill zapomniałam. Dobra, jazda. Bo jeden dzień mi został już tylko. Więc oni będą jeszcze w żałobie w następnej turze w takim razie. Chyba że ich to jakoś tak bardzo nie ruszy. W sumie zobaczymy. No to jest jej matka, więc myślę, że ją ruszy przede wszystkim ją. Ona jest w NPC-ach gdzieś, nie? Tak, jest. I samo selektablowanie jej raczej nie pomoże, bo z tego co pamiętam, to nie da się w taki sposób Sima uśmiercić. W sensie jak ja teraz sobie na przykład zrobię, o, takie coś i zrobię, żeby ona ze starości... A nie, dobra, działa.
Oh, Janaga Blena Danyaka!
No żegnaj, Jill. Byłaś w sobie tylko <laughs> do śmieci. Byłaś tylko materiałem genetycznym w sumie, także... No wcześniej próbowałam to zrobić tak, że selektablowałam tego Sima. Robiłam set to birthday też na kodzie i czekałam po prostu do 18. I wtedy ten Sim był nieśmiertelny. Po prostu nie było opcji, żeby ten Sim zmarł na parceli. Nawet jeśli się normalnie starzał i tak dalej, nie? Ten pasek się wypełnił, nic takiego się nie wydarzyło. Ale widać, jeśli modem się to zrobi, to nie ma problemu. Dobra, przeniesiemy sobie ją i jest załatwione. Jezu, Lucy nie może nawet zrobić grzanek w spokoju, bo pies ją goni. O! Oni się w ogóle wszyscy zaprzyjaźniają mega ze sobą w tej turze. Bo Rex z Lucy się zaprzyjaźnił, Melody z Rexem też. To jeszcze Melodia mogłaby sobie spełnić najlepszych przyjaciół ze Scoutem, bo ona taka średnio szczęśliwa, nawet bym powiedziała, że no nie. Gdzie jest ten pies? O, pięknie gryzaczek gryzie, proszę bardzo. Kocie, a dobra, drapaczki nie mamy. O, no i zrobione. No nie, Melodia! Ty już nie, już na razie limit, na razie wystarczy. Hej Dawid, czy ty nas odwiedzasz? No ma to jakiś sens, więc możesz tu siedzieć, no. To jego nie ma, co prawda, ale jak wróci zaraz z pracy, to możecie sobie tam pogadać. No, Reksio, przed urodzinami pracka, bardzo dobrze. On będzie miał bogactwo. To nie jest coś, co do niego tak super pasuje. No, on ma taką trochę niejasną dla mnie osobowość, więc wpisałam ją sobie do kalkulatora i kalkulator powiedział przyjemność, że najwyżej, a na drugim miejscu bogactwo, ale jak tylko mogę dać cokolwiek innego niż przyjemność i ma to dla mnie sens, to zawsze w to pójdę. On nie jest taki bardzo leniwy, więc zasadniczo przez lekkoduszność ta przyjemność mu się tam zrobiła. Zresztą to też nie jest tak, że kalkulator ma dokładnie te same kategorie co ja, w sensie mój tok myślenia jest trochę bardziej skomplikowany niż tego <laughs> kalkulatora, no nie? Używam go głównie, jeśli po prostu nie wiem i potrzebuję danych suchych po prostu, żeby on mi powiedział, jakie są liczby. O, kolejny sweets. Także tutaj mi właśnie pomógł decyzję podjąć. O! No, Rexowi się trochę zapomniało o urodzinach, aha, ale teraz jak kot go ciachnął, to... I see you!
Shalabu.
No i kimono, nie! A, brak pracy, ale za to techniczne zdolności i nie będzie lubił, jak ktoś jest w dobrej formie. To bardzo podobnie do George'a niegdyś. Ktoś bez pracy, ale broń Boże, żeby przy tym wolnym czasie bez pracy jeszcze dbał o sylwetkę. Nie, nie, nie wolno. To on ma zarabiać na rodzinę. Nie no, bardzo możliwe, że mu zmienię te rzeczy, po prostu na razie zostawiam. Do Rexa mi pasuje to. W ogóle jakieś tak go widzę w niebieskim. Może dlatego, że niebieskie kimono założył na siebie, ale... Bo on wcześniej miał chyba zieloną koszulkę, tę taką z takim tam czymś, nie? <laughs> Może to przez te niebieskie oczy po babci Samancie? No cudowny jesteś, nos kartofel. Witam w klubie. A skąd ty masz ten podbródek? On w zasadzie, no prawie całą twarz ma po Melody, a ten podbródek to chyba jednak musi być po Tomim, bo tutaj taka troszeczkę dysproporcja weszła, chociaż między ustami i nosem też, no ale nie wiem, jak Melody by wyglądała jako facet. Możliwe, że byłoby podobnie, ale nie, może to są Tomiego usta, bo one są takie wystające, tylko że Tomi ma większe chyba, nie? Zaraz sobie porównam. W sumie na razie możesz mieć fryzurę, jaką masz. Nie patrz tak na mnie. O! Idzie twój tatuś, dobra. Jak z tymi ustami? Nie, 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 to są Tomiego usta. Tylko one na nastolatku tak wyglądają, rzeczywiście. No totalnie, no Melodia to ma takie wąskie. Dobra, czyli usta i podbródek dostałeś po tacie, rzeczywiście, on też ma ten podbródek taki. I to będzie tyle na dzisiaj, tym razem Cymorial faktycznie jest brudny. Na pewno ten odcinek był krótszy niż zazwyczaj, ale koniec tury tak ma. Ale całkiem dużo rzeczy pozałatwiane. U Melodii już jest totalny zwierzyniec teraz, więc nadrobiła, porządnie nadrobiła to, czego się nie udawało zrobić przez dłuższy czas. Też trochę dzięki temu, że miała te relacje już w dużej mierze zrobione. Teraz tylko trzeba będzie wychować te wszystkie zwierzaki, bo z każdym z nich jest coś nie tak. <laughs> Cymorial jest okropnie agresywny, oprócz tego, że jest niechlujny. Sika w domu.
Warczy na ludzi, no po prostu okropny. No widać, że dzikusa po prostu wzięliśmy. Scout jest w dużej mierze w porządku, no ale jest trochę brudas. A Moonshine jest no dosyć wredny też wobec simów tam podczas zabawy i tak dalej, no i zdarza mu się drapać meble. Więc na następną turę mamy też rzeczy do ogarnięcia w tej rodzinie. Jeśli chodzi o relację Lucy i Jetta, no to tam zaprosiła go raz, nie flirtowali ze sobą tak sami z siebie, ale no w następnej turze będę jeszcze to ogarniać. Tam Jetowi może nie zostało dużo czasu, więc o Tomasami pewnie zagram najpierw, żeby rzeczywiście tą Lucy trochę, na tej Lucy się bardziej skupić. Ostatnio pisaliście, że w ogóle nie wiedzieliście, kto to jest Lucy i myśleliście, że to jakaś miastowa nowa po prostu, jak powiedziałam to imię. <laughs> Także może dobrze by było trochę jakoś jej osobowość tutaj zarysować i żeby coś się z nią działo. Dobra, już się nie zagaduję na koniec. Przedłużam tylko film, żeby nie było, że 11 minut, no nie? Jak zwykle. Dziękuję bardzo i widzimy się w następnym. Pa!